Cześć, cześć, <clears throat> Minecraft Geometry, sorry za odgłos w tle już. Dobra, jesteśmy na serwerze 4MC, do góry wam się wyświetla. Zdjęcie, dobra, tam są craftingi. No dobra, podejdę może. Sorry, bo tam siostra oglądam. Tu są craftingi. Właśnie szykowałem się na klepę. Tak wygląda moje EQ. Jeden z tysiąc mamy administracja. Regulamin. Jeżeli chcecie reklamę serwerka, to napiszcie, tylko bez tych głosów w tle sklepik. Jak każdy inny. Polecam. Itemy na... No, takie VIP ma 32%. Jeju, mieczek wyrzuciłem. Tam jest enchant i stoniarki. Enchant jest tu bardzo fajny, może wam pokażę. Tak. Są lagi lekkie, bo didosują, a tam jest PvP. To potem pójdziemy. To łapeczka w górę pod odcinkiem, subik, a my lecimy z kolejnym odcinkiem, także cześć.